Wyobraź sobie mężczyzn, którzy przez lata poruszali się po lokalnej scenie biznesowej tak, jakby znali wszystkie tajemnice tego regionu. Niepozorni, ale wpływowi, dyskretni, ale otoczeni kręgiem lojalnych ludzi. Z pozoru prowadzili zwykłe interesy, lokale, nieruchomości, usługi. Ale za kurtyną tych legalnych działań rozciągało się coś znacznie większego, coś, co przez lata rosło w cieniu, niepostrzeżenie, lecz konsekwentnie, aż w końcu stało się niemal nietykalne. Bracia R. Tak nazywano ich w aktach. Tak mówili o nich sąsiedzi. Tak przedstawiali ich ci, którzy mieli okazję z nimi współpracować lub ich obserwować. Ale nawet oni nie znali całej prawdy. Ta historia zaczyna się w miejscu, gdzie układy są ważniejsze niż prawo, a milczenie znaczy więcej niż jakiekolwiek słowa. Nie byli gangsterami w klasycznym sensie. Nie działali jak postacie z filmów sensacyjnych. Ich siła leżała w tym, że byli swoi. Znani, rozpoznawalni, ale nietykalni. W ciągu kilku lat zbudowali imperium agencji towarzyskich, które stało się osią działalności przestępczej na poziomie, jakiego nikt wcześniej się nie spodziewał w tej części Polski. Ale zanim do tego doszło, byli po prostu braćmi, dziećmi tej ziemi. Jak to się stało, że właśnie oni zdominowali półświatek Podkarpacia? Niektórzy mówią, że wszystko zaczyna się od rodziny, inni, że od środowiska. W przypadku braci R. obie odpowiedzi są równie prawdziwe. Wychowani na styku świata miejskiego i prowincjonalnej codzienności, nie różnili się z początku zbytnio od rówieśników. Uczyli się, dorabiali, obserwowali. Ale to, co różniło ich od innych, ujawniało się w szczegółach. W sposobie mówienia, w relacjach z ludźmi, w wyborach, które dla innych były nie do pomyślenia. Jeden z braci miał opinię bardziej powściągliwego. Częściej milczał, ale gdy już zabierał głos, jego słowa miały ciężar. Drugi był bardziej ekspresyjny, uśmiechnięty, dusza towarzystwa. To właśnie ten duet stworzył siłę. Jeden planował i liczył, drugi zarządzał i działał. Mówiono o nich, że się uzupełniają, że razem tworzą coś niebezpiecznie skutecznego. Ich pierwsze pieniądze nie pochodziły z przestępstw. Wręcz przeciwnie, byli postrzegani jako młodzi, przedsiębiorczy chłopcy, którzy chcą coś osiągnąć. Pierwszy bar, potem drugi, wynajem lokali, kontakty z lokalnymi urzędnikami, sponsoring małych wydarzeń kulturalnych.
Stopniowo budowali wokół siebie atmosferę zaufania, a może raczej lojalności. Bo to nie było zwykłe zaufanie. To była mieszanka respektu i niepisanej umowy. Kto im pomógł, ten nie żałował. Kto przeszkodził, ten szybko tracił grunt pod nogami. Podkarpacie było miejscem, gdzie wielu znało się z wielu powodów. Tam nie trzeba było rozmawiać głośno, żeby wiedzieć, kto z kim trzyma. Bracia R. wiedzieli, jak grać i z każdym kolejnym rokiem stawali się nie tyle ludźmi sukcesu, co punktami odniesienia. Bo nawet ci, którzy ich nie lubili, liczyli się z ich zdaniem. Prawdziwa zmiana nie nastąpiła nagle. To nie było jedno zdarzenie. Raczej splot wielu drobnych okoliczności, z których każda z osobna wydawała się legalna, dopuszczalna, a może tylko na granicy. Wynajem lokalu, który nagle zaczynał działać w nocy. Znajomość z człowiekiem, o którym mówiono, że zna się na ochronie. Zatrudnienie kobiety, której przeszłości nikt nie chciał znać. Zaczęło się od klubów, niby zwykłych, ale z czasem zyskujących reputację miejsc dla wybranych. Tam nie wchodziło się z ulicy. Trzeba było znać kogoś. Trzeba było być w środku. Z zewnątrz muzyka, światła, alkohol. Wewnątrz transakcje, które nie miały nic wspólnego z rozrywką. Tam padały propozycje, których nikt nie zapisywał na papierze. Agencje towarzyskie, które zaczęli otwierać, były tylko częścią całej struktury. Miały swoje regulaminy, swoje kadry, swoje procedury. Były prowadzone tak, jak prowadzi się firmę, z tabelkami, podziałem obowiązków, systemem kar i nagród. Ale to, co działo się za kulisami, było czymś więcej. Czymś, co wymagało sieci kontaktów, wpływów i przede wszystkim milczenia. Nic nie trwa tak długo, jak dobrze zbudowany układ. Bracia R. wiedzieli, że same pieniądze to za mało. Potrzebowali czegoś więcej. Potrzebowali struktury, która ochroni ich przed wścibskimi oczami. I tak zaczęli tworzyć sieć lojalności. Nie chodziło o zastraszanie, nie tylko. Chodziło o zależność, o to, by ludzie im coś zawdzięczali. Pomoc w interesach, zatrudnienie kogoś z rodziny. Pożyczka, której nie trzeba było oddawać, interwencja w urzędzie. A potem, gdy trzeba było się odwdzięczyć, nikt nie odmawiał. W tej sieci byli ludzie ze świata biznesu, policji, samorządu. Niektórzy wiedzieli, w co się pakują. Inni nie chcieli wiedzieć. Ale wszyscy grali do jednej bramki, żeby nic nie wyszło na jaw.
Gdy spojrzeć z zewnątrz, mogło się wydawać, że działają symetrycznie. Ale tak naprawdę każdy z nich miał swoją rolę. Jeden kalkulował, drugi egzekwował. Jeden znał ludzi na górze. Potrafił rozmawiać z każdym, od burmistrza po lokalnego radnego. Drugi wolał mieć kontakt z tymi, którzy załatwiają rzeczy w terenie. Byli jak dwie strony tej samej monety. Jeden miał dar przekonywania, drugi dar budzenia respektu. Ich współpraca była tak skuteczna właśnie dlatego, że nie konkurowali ze sobą. Dzielili się rolami, a wokół nich rosła struktura, która bez przesady przypominała zorganizowaną firmę. Jednym z najtrudniejszych wątków w całej tej historii są kobiety. Bo choć to wokół nich zbudowano całą strukturę agencji towarzyskich, ich głos najczęściej był zagłuszany. W medialnym przekazie niemal nieistniejący. W śledztwach często pomijany. A przecież to właśnie one były w centrum tego wszystkiego. Wiele z nich przyjeżdżało z zagranicy. Część z własnej woli, część z obietnicą lepszej przyszłości. Część z poczuciem, że nie ma już nic do stracenia. Ale niezależnie od tego, jak trafiły do systemu, niemal wszystkie wchodziły w ten świat, nie mając świadomości, jak głęboko zostaną wciągnięte. Agencje działały w sposób zorganizowany. Kobiety miały grafik, nadzorców, opiekunów. Ich życie było rozpisane co do godziny, ich zarobki ściśle kontrolowane, a relacje z klientami monitorowane, choć nigdy wprost. Niektóre mówiły później, że czuły się jak w firmie, w której nie można złożyć wypowiedzenia. Inne, że były traktowane jak towar klasy premium. Z czasem niektóre z nich stawały się bardziej lojalne wobec systemu niż wobec siebie. Były takie, które awansowały, zostawały menedżerkami, koordynatorkami. Dbały o porządek, układ grafiku, transport. Niektóre twierdziły, że dzięki braciom R miały pieniądze, których wcześniej nie znały. Ale cena za to była zawsze ta sama – milczenie. Agencje towarzyskie prowadzone przez braci R to nie były przypadkowe mieszkania w blokach, wynajmowane na krótkie okresy. To były lokacje wybrane, zabezpieczone, przetestowane, zewnętrznie, nierzadko niepozorne. W środku zorganizowane jak mini hotele. Rejestracja klientów, monitoring bezpieczeństwa, wykwalifikowana ochrona, system kontroli wejść i wyjść. Logistyka całego przedsięwzięcia była imponująca. Transport kobiet odbywał się zazwyczaj samochodami zaufanych kierowców. Trasy były planowane tak, by omijać gorące punkty. Telefony zmieniano regularnie. Kontakt odbywał się za pośrednictwem pośredników. Nikt nie rozmawiał bezpośrednio, jeśli nie było takiej potrzeby. Płatności zróżnicowane. Czasem gotówka, czasem przelewy maskowane jako wynagrodzenie za doradztwo.
Niektóre transakcje miały miejsce za granicą. Wszystko po to, by nikt nie mógł zidentyfikować jednego konkretnego kanału. Nawet gdyby ktoś próbował to rozgryźć, widziałby tylko fragment układanki. Nigdy całość. To nie była amatorska działalność. To była struktura, która mogłaby zawstydzić niejeden legalny holding. Tyle, że zamiast faktur były kody. Zamiast umów przysięgi milczenia. A zamiast reklam szeptany marketing, który docierał tylko do tych, którzy powinni wiedzieć. Jedno z najczęściej zadawanych pytań wokół tej sprawy brzmi, kto ich chronił? Bo przecież przez lata nic nie wypływało. Żadnych afer, żadnych przecieków, żadnych zarzutów. Cisza była absolutna, a przecież interes rósł. Ludzie mówili, plotki krążyły, a jednak nikt nie reagował. Bracia R. nie musieli być na salonach, nie pojawiali się na konferencjach, nie wspierali oficjalnie partii politycznych, ale ci, którzy analizowali strukturę władzy w regionie, wskazywali na dziwne zbieżności, decyzje administracyjne, które zapadały nagle, milczenie lokalnych urzędników, brak zainteresowania policji. Nie chodzi o jednego polityka czy jednego funkcjonariusza, chodzi o atmosferę, o sieć powiązań, gdzie nikt nie zadawał pytań, bo lepiej było nie wiedzieć. W tym sensie układ nie był zbudowany na korupcji, ale na strachu, na świadomości, że ci ludzie mają coś na każdego i że jeśli się ich ruszy, może być za późno, żeby się wycofać. Nie ma twardych dowodów na spotkania z konkretnymi politykami, ale są relacje świadków, którzy mówili o dziwnych wizytach, o samochodach z nieznanymi tablicami, o ludziach, którzy pojawiali się nagle i znikali bez śladu. Wokół każdej większej afery, która dotyka ludzi z wpływami, zaczynają pojawiać się milczenia. Ludzie, którzy wcześniej mówili, nagle przestają się odzywać. Ludzie, którzy byli widoczni, znikają z radarów. Czasem dosłownie. Tak też było w tej sprawie. W ciągu lat, które minęły od rozkwitu imperium braci R., pojawiło się kilka przypadków śmierci, które, chociaż teoretycznie niepowiązane, budziły poważne pytania. Nie były to głośne zbrodnie. Nie było listów pożegnalnych, dramatycznych scen, relacji medialnych. Były za to statystyki, ciche pogrzeby i wyraźny brak zainteresowania organów ścigania. Jeden z byłych kierowców agencji zginął w wypadku drogowym, którego szczegóły do dziś budzą kontrowersje. Podobno miał być trzeźwy, droga była prosta, warunki dobre. Jego samochód zjechał nagle z trasy i uderzył w drzewo.
Sprawę umorzono błyskawicznie. Inny przypadek dotyczył ochroniarza, który rzekomo miał dostęp do nagrań z monitoringu jednej z willi. Zmarł nagle, według oficjalnych danych z powodu niewydolności serca. Miał zaledwie nieco ponad 30 lat. Jego rodzina nie chciała rozmawiać z mediami, a znajomi tylko wzruszali ramionami i powtarzali, że wiedział za dużo. Była też kobieta, jedna z dawnych pracownic. Gdy afera zaczęła się robić głośna, zaczęła udzielać się w mediach społecznościowych. W pewnym momencie zniknęła. Jej profil został skasowany. Znajomi nie mieli z nią kontaktu. Oficjalnie wyjechała za granicę. Nieoficjalnie zniknęła bez śladu. Wszystkie te historie łączy jedno – cisza. Żadnego śledztwa, żadnego medialnego rozgłosu. Tak jakby ktoś od początku wiedział, że lepiej nie drążyć tematu. Albo że każdy, kto próbuje, może nagle zniknąć z pola widzenia. Trwale. W całej tej układance jest jeden wątek, który od lat elektryzuje opinię publiczną, a jednocześnie pozostaje najbardziej tajemniczy. Chodzi o rzekome nagrania, materiały kompromitujące, filmy, na których mieli znajdować się politycy, funkcjonariusze służb, a nawet przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości, w sytuacjach, które mogłyby zniszczyć ich kariery, a może nawet życie. Według niektórych źródeł materiały te miały być zabezpieczane przez jednego z braci. Ukryte w specjalnie przygotowanych sejfach, przechowywane w kilku kopiach, gotowe do wykorzystania w razie próby rozbicia systemu. To właśnie dzięki nim, jak twierdzą niektórzy, przez lata bracia pozostawali nietykalni. Bo mieli coś, czego nie da się zignorować – dowody. Ale gdy sprawą zajęły się służby, aresztowano część osób i rozpoczęto działania. Nagle zniknęły dowody. Nie było żadnych nośników, żadnych kopii zapasowych, żadnych fizycznych materiałów. Oficjalnie nie znaleziono niczego. Nieoficjalnie mówiło się, że ktoś wyczyścił teren jeszcze zanim pojawiły się kontrole. Byli tacy, którzy twierdzili, że kopie trafiły za granicę. Inni, że zostały zniszczone na zlecenie ludzi, którzy bali się ich ujawnienia. A jeszcze inni, że kompromaty wciąż istnieją, ale są tak głęboko ukryte, że dotrą do nich tylko ci, którzy mają w tym interes. Pytanie brzmi, czy naprawdę były? A jeśli tak, czemu ich nikt nie zobaczył? Czy ktoś wykorzystał je, by uciszyć śledztwo? Czy może wciąż czekają jako ubezpieczenie? A może nigdy nie istniały i były tylko legendą stworzoną po to, by odstraszyć każdego, kto myślał o konfrontacji?
Najbardziej niepokojące w tej historii jest to, co wydarzyło się po wszystkim. A właściwie to, co się nie wydarzyło. Bo po zatrzymaniach, po medialnych nagłówkach, po deklaracjach prokuratorów, sprawa po prostu zniknęła. Nie doszło do żadnego publicznego procesu. Nie było konfrontacji dowodów. Nie było zeznań świadków, które trafiłyby do opinii publicznej. Zamiast tego pojawiła się cisza. Długa i dziwnie skuteczna. Media, które początkowo pisały o aferze dzień po dniu, nagle przestały się nią interesować. Reporterzy, którzy próbowali kontynuować temat, zaczęli pracować nad innymi sprawami. Materiały z sieci znikały, artykuły znikały z archiwów. Portale informacyjne milczały. Czy to zbieg okoliczności? Czy po prostu temat się przegrzał? A może ktoś zadbał o to, by nie wypłynęło nic, co mogłoby zagrozić tym, którzy mieli coś do stracenia? Dziś wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy sprawa braci R. była tylko początkiem większej układanki? A może była tylko końcówką, którą próbowano zamknąć bez echa? Bracia R. nie są już obecni na salonach Podkarpacia. Ich nazwiska nie pojawiają się na listach darczyńców, patronów czy inwestorów. A jednak wciąż są obecni, jako legenda, jako ostrzeżenie, jako cień, który wciąż wisi nad tym regionem. Ta historia to nie tylko opowieść o dwóch braciach, którzy zbudowali imperium. To także opowieść o systemie, który pozwalał im działać. O milczeniu, które było cenniejsze niż prawo. O ludziach, którzy znikali, bo wiedzieli za dużo. Nie chodzi o to, by wskazać winnych. Chodzi o to, by zadawać pytania, by nie zapominać. Bo jeśli raz zgodzimy się na to, że prawda może zostać zakopana pod warstwami układów, strachu i wpływów, to zgodzimy się na wszystko. A ty? Co sądzisz o tej historii? Czy sprawa braci R. to tylko wierzchołek góry lodowej? Czy Polska jest gotowa, by spojrzeć prawdzie w oczy, nawet jeśli będzie ona niewygodna? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Podziel się tą historią z innymi, bo czasem jedyną bronią przeciwko milczeniu jest głośne pytanie.